Dobrze, kolejny etap. Co to będzie następne? Następne będzie Arktyka, ok. Gramy po raz kolejny Shaggym. Bardzo jestem zadowolony z tego faktu, naprawdę. Osobiście wolę Scoobym chodzić, jak Shaggym.
You've landed in an ice cave, Shaggy, in the Arctic Circle. The Phantom Virus is in here somewhere. Keep an eye out for him.
W ogóle zwróćcie uwagę na to, że tak jak mówiłem wcześniej, dialogi naszych tutaj dwóch przyjaciół nie ma na tym komunikatorze, tak? Ale coś tam oni mówią, tak? Po dialogach Velmy, Daphne i oczywiście Freda, co nie? No i wirusa. To jest w ogóle chyba też jeden z niewielu etapów, gdzie Shaggy ma kurtałkę, tak? Czyli jest inaczej ubrany. <laughs> Warto też o tym wspomnieć. Poziom <laughs> bardzo przypominający troszeczkę poziomy z Crasha drugiego, jeżeli dobrze mówię, tak, z dwójeczki. Tam były etapy, gdzie jeździliśmy na polarze, prawda? Bo w jedyneczce ujeżdżaliśmy dziką świnię, czy tam guźca, jak zwał, tak zwał. A w trójeczce jeździliśmy na Pura, nazywa się ten tygrysek. Jak coś, to oczywiście znawców. <laughs> No w komentarzu możecie mnie poprawić, nie? Klasycznie, klasycznie, klasycznie. Nie dać się zepchnąć, dobrze, pięknie, refleks chudego byka, dosłownie i w przenośni. Nie mam pojęcia, co to za rodzaj ptaków. Powiedziałbym, że tukany jakieś, ale to na pewno nie są tukany. No jak widzicie, mamy jakieś takie miśki polarne, foki, które gdyby nie ta płetwa, no to mogą trochę przypominać te miśki polarne. Ciasteczka zbierać, tak jest. Patrzeć na cienie. Bardzo ważna rzecz, żeby nie zostać trafionym sopelkiem, żeby wiedzieć, gdzie się spada. <laughs> Na spokojnie. No i oczywiście uważać, gdzie leziesz, tak? <laughs> Żeby się nie ześliznąć na głupi ryj. Iść! Tego się nie udało. Szkoda. Szkoda. Cyk, dobra, elegancko przeskakujemy. Piękna sprawa, sopelek nas nie trafia. Tu jeszcze w ogóle był przed nami, bo oczywiście go nie zauważyłem, bo Shaggy zasłonił cień. Patrzeć na cień, patrzeć na cień. Być jak cień. Być jak ninja. Dobra, nieważne. <laughs> Zbieramy opakowanie. Cyk. Piękna sprawa. Ti. Subcio. Ale to idzie. Ale to idzie. Ale to idzie.
80 niby pominąłem chrupek, tych Scooby chrupek, ale mówię, mi to się wydaje, że po prostu gra ma zakodowane albo wliczone wraz z mnożnikami, tak? I przez to, no bo nie chce mi się wierzyć, że 80 chrupek bym pominął, co nie? Dobra, kolejny etap.
It's all downhill from here, Shaggy. You'll need to use that sled to get down this flume. You can brake and you can swerve, but you can't stop, so be careful and watch out for...
You know, I've always wanted.
No dobra. Mamy nasz bobsleigh, czy też skuter śnieżny. Możemy oczywiście tym sterować. Sterowanie nie jest jakoś za wygodne. Bardzo, no ślizgamy się fest, nie oszukujmy się, co nie? Trzeba uważać na tutaj nasze pingwiny, które przypominają troszeczkę pingwiny z bajeczki Tupot mały stóp. Boże, goddammit, nie potrafiłem się wypowiedzieć. I coś jeszcze było z surfingiem, jeżeli chodzi o delfiny, jeżeli dobrze pamiętam. To nie nazywało się Na fali przypadkiem? Tam właśnie były te delfiny, pingwiny, pingwiny, pingwiny. Z tymi takimi wąsami, brwiami, jak zwał, tak zwał. Nieważne, Boże. Zwróćcie uwagę w ogóle, że jeżeli chodzi o licznik ciast, mamy 0. No, nie możemy tutaj rzucać ciastami. Przeciwników oczywiście trzeba omijać, ale widzę, że jakiś taki wybaczalny hitbox mamy, bo jak na razie tak za bardzo coś nas ci przeciwnicy nie trafiają. Scooby-Dooby-Doo, where are you? Okej, dobra, czyli jednak nas trafiają. No to dosyć ciężko było do wyminięcia, ale przynajmniej wiemy, że pingwiny są w stanie nas trafić. O, tu jakoś tak dobre dodge, nie wnikam. Nie wnikam, ominąłem to ominąłem, lecimy dalej, nie ma co. Generalnie wydaje mi się, że tutaj jest na razie mało takich utrudniaczy. Dosyć o tu uważać. Klasyczek, oczywiście muszę się spierdzielić na głupi ryj, ale mam checkpointa, także możecie mnie cmoknąć w Scooby chrupkę co najwyżej. Okej, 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 okej. Już. Nie wiem, czy ten pingwin mnie nie spowalnia. Przeskoczę? Oczywiście, że nie przeskoczę. No pewnie. No pewnie. No pewnie. Ja coś mówiłem, że trudne. Łatwe utrudniacze są, a raczej ich brak. Nic, na spokojnie, na spokojnie. Patrz, jak w ogóle jak ten. Wikidajło normalnie przed ten grotą czekają tego. On świetnie, oczywiście. 69 Scooby chrupek. Przypadek? Nie sądzę.
A spokojnie. Tego mijamy, tego mijamy, tego jakby ominąć i będzie git. Tylko czy ja jestem jakoś w stanie to przyspieszyć, w sensie zboostować tego Shaggy'ego, trzymając strzałkę do przodu? No tak średnio mi się wydaje. Ale na pełnym luzie, na pełnym luzie, pełen luz. Normalnie reggae na lodzie. Jak ktoś nie oglądał, polecam. Fajny film. Czy to będzie koniec etapu?
Yaha! Man, I knew I could do it.
Okej, no to teoretycznie można powiedzieć, że takimi dwoma elementami dosyć trudnymi, no to na pewno jest ta dziura, w którą możemy wpaść przy tym zakręcie, no i ten skok może być dosyć upierdliwy, co nie? W ogóle zero żyć tutaj mieliśmy, jeżeli chodzi o rzeczy, które możemy sobie znaleźć, co nie? A to kuźwa dziady śmierdzące. Żyćka nam nie dali. Dobra, panie i panowie. Level trzeci i boss. Jedziemy z bossem.
You again. Well, stick around because this is just getting fun.
You can run, Phantom, yeah, but, well, yeah.
Don't get scared on me now, Shaggy. That polar bear looks dangerous, but not as dangerous as that slippery ice. Keep on your feet and wait for your chance. 3 pies should do it.
More ice! Like, why couldn't I have been sent to the jungle? At least it's warm there.
No i klasyczek, tak? Trzy uderzenia trzeba zadać naszemu tutaj Polarowi. Jak widzicie, sam fantonowy wirus skusił się, żeby wyskoczyć z nami na solo. Jak widzicie, jak on, <laughs> ten Shaggy chodzi, to jest tragedia. Uwierzcie mi, że nie jest to dosyć wygodne. <laughs> Ale postaram się nie spierdzielić tego. Ale oczywiście trzeba będzie jeszcze trafić. Dobra, udało się. Całe szczęście, cyk. Polar na sterydach. Prosto z Crasha. Ewentualnie to może być ten misio, który był w Crashu Bashu jako boss. On bodajże był w drugim albo w trzecim Warp Roomie jako boss. Same nawiązania, same nawiązania. Przypadek nie sądzę. <laughs> Dobra, trzeba uważać na tego Beyblade'a. Dobra, spada. Iś! Dobra, udało się go trafić. Śmigło tutaj napierdziela, żebym ja się tylko nie spierdzielił na głupi ryj. Dobra, iś. Ło! W drugą stronę, drugą stronę, drugą stronę, drugą stronę, drugą stronę. Dobrze. Cyk, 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 cyk. Dobra. Czekaj, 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 czekaj. I w drugą stronę. Dobra, kurde, Matrix dosłownie. Mów mi Neo. Uj! Nie spadł. Dobra.
Dobra, w paznokcie go trafiłem. Całe szczęście. Ej, nie wiem, czy <laughs> nie opłacało się lepiej kucać.
Yeah, all right, man.
Na spokojnie. Trzymaj się lodu.
You did it, Shaggy. Great job. Let's get you back here.
Like, get those electric blankets ready, Velma. <laughs> I need to thaw out.
<laughs> Klasa. Pięknie. Elegancko. Mamy to. Kolejny poziom przyśnięty. Subcio. W ogóle to, jak on tą dupcią spada. <laughs> O, ziemia. Ziemia, normalna ziemia. Całuję. <laughs> Dobra, nieważne. Nieważne. Okej. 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 Kolejne etapy. Co to będzie? Prehistoria. Czy tam prehistoryczna dżungla, jak to woli. Level pierwszy i gramy z Kubim. Okej. Okej. Właśnie, bo nie wspomniałem.
You've landed inside a prehistoric jungle, Scooby. Watch out for dinosaurs and find that phantom virus.
Okay, Velma.
Okej, Velma. Dokładnie. Dobra, wracając do Miśka Polarnego. Z tego co pamiętam, w bajeczce on też dosłownie tam parę <laughs> sekund dostał w filmie. Etap z dinozaurami był kapkę dłuższy, tak? Nasz fantomowy przyjaciel chyba właśnie ujeżdżał niejakiego T-Rexa, jeżeli dobrze pamiętam. Ale dobra, dobra, dobra. Jajka są rzeczami, w których są pochowane wszelakie rzeczy dla nas. O, może w ten sposób. <laughs> No traf go! To może zdupci go, co? Bo nie mam ciast. Albo sobie go przeskoczymy, a co? No kuźwa, no. Trzeba sobie jakoś radzić, co nie? Dobra, cyk, elegancko ciasteczka, 3 sztuki. Piękna sprawa, cyk. Dobrze, że oni są całkiem duzi. Uważać na kosteczki, które nam spadają na głupi łeb. Trzeba patrzeć na cień, tak jest, tak jest. Tutaj nie walczymy z cieniem, proszę państwa. Tutaj współpracujemy z cieniem. Tego w ogóle nie zauważyłem, także dobrze, <laughs> że się zatrzymałem na chwilę. Żyćko. Fantastycznie, fantastycznie, fantastycznie. Tam kolega chyba na coś czeka. Definitywnie.
No dobra, myślałem, że on jakiś dłuższy rozbieg będzie brał, czy coś. Albo ogólnie po prostu dłuższy dystans przebiegnie, mniejsza. Całe szczęście udaje się ominąć koleżkę. Dobra, tu nie ma co skakać, nie chcę pajacować, nie chcę w głupi po prostu sposób stracić żyćka. Nie ma co pajacować, cyk. Dzięki kosteczko, super jesteś, super. Zblokowany przez kość. <laughs> Można, można. <laughs> Oh boy. Dobra. Cyk. Elegancko. Tego drugiego nie ma co tłuc. Okej, czyli generalnie jak kość się odbije od ziemi, to jest w stanie nas jeszcze trafić. Dobrze wiedzieć. Nie wiem, czemu nas to nie trafiło. Nie wnikam. Czasami mam wrażenie, że gierka <laughs> swoimi jakimiś <laughs> zasadami działa, ale nie ma co płakać. Nie ma co płakać. Czy to będzie burger? Okej. Żyćka na razie sporo mamy. Dobrze. Ciekawe, czy to spadające drewienko jest w stanie nam cokolwiek zrobić. Nie chcę sprawdzać, od razu mówię, <laughs> żeby nie było. <laughs> Uważać, bo tu... Okej. Okej. Ej, poziom taki dosyć prosty. Szczerze powiedziawszy, gierka... Zapamiętałem ją, że jest bardziej taka upierdliwa, mniej wybaczalna. Nie wiem, może przez te lata trochę skilla podniosłem, jeżeli chodzi o swój jakikolwiek gameplay w gierki. Może tak być. Wiecie, no jednak ostatni raz w tą gierkę to grałem za mało lata i to tak kompletnie za mało lata. I jak mam być z wami szczery, całej nie przeszedłem. W sensie przeszedłem całą, ale nie przeszedłem wszystkich etapów, bo jeden etap przeszedł mi mój staruszek.
The phantom virus is still out there somewhere, Scooby. Keep looking through this jungle. And remember, watch out for dinosaurs.
More dinosaurs? Run,
Run, run! <laughs> Ale dobrze, dobrze wrócić sobie do tego tytułu, odnowić sobie go przede wszystkim, tak. I tak jak mówiłem, zapamiętałem go, że jest Może nie, że trudniejszy, ale po prostu, no, gierka mało rzeczy ci wybacza, nie? Spadasz po prostu na głupi ryj. O! Dostajesz z jakiejś kości, czy z, nie wiem, bumerangu, czy innego kuźwa, czy nie wskakujesz na platformę. No jakoś na razie to idzie. Ale uwierzcie mi, że niektóre etapy mogą wyjaśnić mnie i to, co teraz mówię, może odbić mi się podwójnie. Także na spokojnie. Dobra, tu trzeba uważać, bo te dziady będą chowały się. Podobna rzecz chyba też w Crashu była. Chociażby z takimi kwiatkami. No inspiracja inspiracją, nie? Okej, no jaka muza w ogóle. Jakbyśmy mieli się skradać tego, coś miałoby nam zaraz wyskoczyć, nie? Zaraz jakaś Godzilla pewnie wyskoczy. Łe, łe. Ty, ty, ty. No co, mordę otwierasz, jakbyś u dentysty był, ty. Co ja mam ci zęby wyleczyć, nie wiem, wyrwać? Plombę ci mogę sprzedać, jak chcesz. <laughs> Okej, zaczynamy. Jak ja nie wszedłem na tego krokodyla, aligatora, nie wnikam. No ale to jest to, co właśnie zapamiętałem w tej gierce, nie? Że elementy platformowe, no, bywają czasami różne i czasami raz ci wybaczą pewne rzeczy, a czasami po prostu powiedzą ci otwarcie, wiesz co, kij ci w dupala, zagraj jeszcze raz od początku. Okej, tu coś będzie, kamyczki, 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 kamyczki. No to trzeba uważać na kamyczki, ale sobie tą strzałeczkę w postaci Scooby chrupeczek fajnie by było zebrać. Dobra, tu jest jakiś gentleman. Ewidentnie jakoś go trzeba ominąć. Boczkiem, boczkiem spróbujemy. W ogóle odgłos wydaje się jak, nie wiem, stary wracający z roboty. <laughs> Dosłownie. Okej, okej. Czy on ogonem jest w ogóle nas w stanie trafić? Bo tu widzę, tyłem jest odwrócony. Bo buźką na pewno. A nawet chyba i łapką jest nas w stanie trafić. Okej, okej. O! Zarwane mosty, a raczej mosty, które nie posiadają wszystkich desek. Uwielbiam to w gierkach retro. Między innymi dlatego to uwielbiam. Ale spokojnie, spokojnie. Wow, w ogóle deska się nagle zrespiła magicznie.
Nie wnikam. Okej. Elementy platformowe, tak jak mówiłem, w tej gierce czasami bywają dziwne. Patrzeć na cień. Ale jak mam kuźwa <laughs> patrzeć na cień, <laughs> jak pod mostem jest ciemno, jak w dupie. Nie wskoczyłem na to. Fantastycznie, fantastycznie. Tracimy zdrowie. Po coś trzeba było te zdrowie pozbierać, żeby je potracić, tak? A tym bardziej, że to jest w postaci żetonów, to już w ogóle ma to większy sens, nie? Na spokojnie. Nie wnikam, nie wnikam, nie wnikam. Iś. Nie! Przeskoczył to! Jeszcze raz. Nie śpiesz się. Czasu jest dużo. Poważnie. Na spokojnie. Na pewno nie będę tego... O Jezus. Nie będę tego przechodzić jak w Crashu. Właśnie, kuźwa, zarwany most, Crash! Kurde! Hello, THQ, co wy robicie? Kolejne nawiązanie. Wow, deski się zrespiły. Okej. Uważać, uważać. Jakbym w tą malutką szparkę wpadł, to bym się delikatnie zezłościł. Dobra. Uwaga. O nie. Nie, tylko nie <laughs> Nie, no jest fajnie, ja się bawię dobrze, nie? Ile ja w ogóle zdrowia straciłem? Nie wiem czemu, ale kojarzę liczbę 26, a już mam 15 zdrowia. Czyżbym ja 10 razy padł na tym zakichanym moście? Yeah! Świetnie! Fantastycznie. O bo... <laughs> Przestań, Nero. Uspokój się. Spokój. Pełen luz. Pełen luz. Nie! Nie! Nie chcę próbować. <laughs> Nie chcę próbować. Czy mógłbym przebiec po takiej mniejszej szparce? Jak to brzmi w ogóle? Nieważne, nie słuchajcie mnie. Nie. Okej? Ale by tu checkpoint teraz się przydał, nie? Życie! No, gro! Wow, ty straciłem prawie ponad chyba 10 zdrowia i wy mi dajecie jedno zdrów? Kurde, no, nie przesadzajcie, naprawdę. Ej, spokojnie, spokojnie, dobra. Jest! Koniec poziomu. O kuźwa, ty, ej, tu już lekki poziom wskoczył troszeczkę, nie? Już bym powiedział, że taki SSJ troszeczkę się pojawił, co nie? To już nie jest normal poziom, tylko forma SSJ. Dosłownie. Ale ile ja zdrowia straciłem? Ale to dopiero początek, to dopiero początek. Jeszcze będzie kilka fajnych poziomów, na których na pewno będę marudzić. Zdecydowanie.
Level trzeci. Czas na walkę z bossem. Jako że jesteśmy w prehistorii, czy też w dżungli. Dinozaury. A dziękuję, dziękuję.
Congratulations, you made it past those dinosaurs, but your luck has just run out. I'd like you to meet a friend of mine, T-Rex. Let's see if you can get past him.
You can do it, Scooby. Just avoid the lava bombs and attacks from the T-Rex. Then wait for your chance and throw a pie at him. 3 pies and he's out of there.
Bardzo mi się podoba podejście Velmy. You can do it! Spokojnie. Trzy strzały tylko i tyle. O kuźwa. Te meteoryty <laughs> to mi przypominają te bombonierki takie kulki są. Bodajże chyba wiśniowe. Nieważne. W ogóle ten T-Rex i ten odgłos. <laughs> Dobra, na spokojnie ścinać. Oczywiście jak on biegnie w naszą stronę. Cyk i ciasteczko. I w pup... Nie! Traf go! Okej, dobra, laga złapałem chwilowego, na spokojnie. Dobra, i on sobie będzie uciekać i teraz będą znowu pewnie piramidki. <laughs> Meteoryty. Nie wiem, czemu mi się piramidy wzięły, nie wiem, nie pytajcie. Na spokojnie, na spokojnie, na spokojnie. Na cień patrzeć, tak jest, patrzeć na cień. Jest koleżka, dzień dobry, witam. Okej, on tu jeszcze ogonkiem będzie atakować. Dobrze, dobrze, no, dupcią sobie pokręci. Iś, iś. Dobrze. Na spokojnie. I cyk. Gdzie mi tu dupą będziesz kręcić, kurde. Ja bym ci pokazał, jak się kręci, ale... Dobra, już. Dobra, dobrze, jesteś dosyć duży, to łatwo ci trafić. Dobra. Jeden strzał został. Generalnie, jak widzicie, no raczej wszyscy bossowie będą mieli trzy fazy. Tak? W sensie, że trzy razy trzeba ich trafić. Na razie z lwem był taki... Okej, uważać tu skakać. Dobrze, dobrze, dobrze. Z lwem był taki zabieg. Jeszcze raz. Tak jest. Z lwem był taki zabieg, mianowicie, że po pokonaniu go, no jeszcze ci gladiatorzy, nie? Rzucali tymi włóczniami, no jakby nas włócznie trafiły, to by mogły nam zrobić kuku. Dobra, podwójny skok. Trzeba o tym pamiętać. Ścinamy. Uwaga na dupcie. I iś, iś. Dobra. A myślałem, że już będziesz... Będziemy... O, po dwa zdrówka zostały. Dobra, jest szansa, szansa, szansa na wydupienie T-Rexa.
Co ty myślisz, że ty jesteś ten z Toronto Raptors, ty?
Scooby-Dooby-Doo.
No co ty, misiu?
See, Scooby? That wasn't so hard. Grab the box of Scooby Snacks and you're on your way home.
Scooby-Dooby-Doo.
Scooby-Dooby-Doo! Nie, ten jakiś boss taki wymagający nie był. Także spoko, spoko. Z trudniejszych bossów na razie wydaje mi się, że ten chyba na lodowisku taki może być najbardziej upierdliwy. Teraz, aktualnie z tymi, co walczyliśmy, co nie? No i może lew, w sensie ci, co rzucali tymi włóczniami, mogą być dosyć upierdliwi.